Europejski rynek maszyn rolniczych na początku dwa tysiące dwudziestego roku wykazywał pewne oznaki ożywienia, natomiast sytuację skomplikowała pandemia koronawirusa. Wielu europejskich producentów maszyn rolniczych spodziewa się w najbliższych sześciu miesiącach spadku swoich przychodów. Trochę inaczej wygląda to na rynku krajowym. Według danych Polskiego Związku Przemysłu Motoryzacyjnego w pierwszych pięciu miesiącach tego roku liczba rejestracji nowych ciągników rolniczych zwiększyła się o blisko trzydzieści procent rok do roku i nawet w tych miesiącach po wybuchu pandemii koronawirusa ta dynamika utrzymywała się na wysokim poziomie.
Troszeczkę z niepokojem analizowaliśmy to, co się dzieje tak naprawdę w Chinach, to, co się zaczęło dziać, jeżeli chodzi o Europę, tych krajów, od których nasi producenci czy dystrybutorzy maszyn urządzeń rolniczych są związani pośrednio lub bezpośrednio. Natomiast nadal obserwujemy bardzo pozytywny trend i bardzo duże zainteresowanie rolników wyborem finansowania, jeżeli chodzi o maszyny i urządzenia rolnicze. Po dwóch miesiącach tego roku nasza spółka leasingowa może pochwalić się rekordową dynamiką pięćdziesiąt procent rok do roku, ale również wyniki branży, branży sprzedaży maszyn i urządzeń rolniczych, w tym głównie ciągników, także pokazują bardzo pozytywny trend, duże zainteresowanie rolników wymianą sprzętu i bardzo dużą sprzedaż w tym sektorze. Z czego to wynika? Z jednej strony to szereg prac polowych, które rolnik musi wykonać i do tego potrzebuje maszyn. Czasami jest zmuszony do tego, żeby te maszyny wymienić. Druga kwestia tak naprawdę to gro klientów, którzy w ramach P R O W u korzystają z dofinansowania do zakupu, wymiany, modernizacji parku maszynowego. W związku z powyższym terminy związane z koniecznością złożenia wniosku o płatność w pewnym sensie mobilizują i zmuszają klienta do wymiany, modernizacji parku maszynowego.
Jeżeli chodzi o najbliższe miesiące, to z jednej strony popyt ze strony gospodarstw rolnych może być troszeczkę niższy. Na problemy wskazują też producenci maszyn rolniczych po stronie dostaw komponentów do, do produkcji w wyniku zerwanych łańcuchów dostaw. Z uwagi na to sprzedaż maszyn rolniczych może trochę wyhamować, natomiast rynek rolny jest stosunkowo odporny na wszelkiego rodzaju kryzysy. Nie oznacza to jednak, że problemy nie omijają sektora rolnego. Po wybuchu pandemii koronawirusa obniżyły się ceny produktów mięsnych, natomiast rosną na przykład ceny zbóż czy też owoców. Ogólnie jednak nastroje na rynkach rolnych nie będą najlepsze.